Witam serdecznie <clears throat> na kanale Wszystkie Strzelce i zapraszam Was dzisiaj na czytanie na lipiec 2020. Pamiętajcie proszę, jest to czytanie ogólne, więc nie ma szansy na to, żeby rezonowało z każdym. Natomiast pamiętajcie, że zawsze możecie do mnie napisać na maila, którego znajdziecie w opisie pod filmem, jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego. Pamiętajcie o lajkach, o subskrypcjach, o komentarzach. Za wszystkie Wam bardzo dziękuję i zachęcam do pozostawiania ich. A tymczasem przechodzę do czytania. Karty pokażcie, co dla strzelca na lipiec 2020. Na czym strzelec powinien się skupić, na co zwrócić uwagę. Karty proszę pokażcie, co dla strzelca. Karty proszę pokażcie, co dla strzelca. Karty proszę pokażcie, co dla strzelca na lipiec. Karty proszę pokażcie, na co strzelec powinien zwrócić uwagę, na czym się skupić w lipcu 2020. Ogólna sytuacja, co pomaga bądź przeszkadza. Podstawa tej sytuacji, co odchodzi, co zostawić, co przychodzi. Oj, dobra, co przychodzi, co macie w głowach, czego byście chcieli. Wy w tej sytuacji, wasze otoczenie, szansa, zagrożenie i potencjalny wynik. <laughs> No, strzelce, strzelce. 8 denarów pod spodem. No trochę pracy mamy, trochę takich związków też mamy. Ciekawe rzecz. Dobra. No dobra. Pierwsze co, no mamy dwie kobiety, więc już wiem, że pewnie większość z Was, jak trochę tarota zna to i ogląda, to wie i się zastanawia, co to za dwie babki. No i dobra, no to powiem Wam. To znaczy tak. Znaki, no to może być wodny, może być ognisty, ale to nie ma najmniejszego znaczenia. Mamy żonę, mamy kochankę, mamy dwie kobiety po prostu w Waszym życiu. Być może musicie podjąć jakąś decyzję wobec tych kobiet. Albo Wy jesteście jedną z tych kobiet i ktoś musi podjąć decyzję wobec Was. I teraz podejmuję tą decyzję. I coś się kończy. Jakiś cykl. Cykl się kończy, szczególnie jeżeli to był cykl jakiś niezdrowy.
To się kończy. Ale oczywiście to nie muszą być dwie kobiety, bo nie wszyscy z Was będą mieli taką sytuację. A nawet mam nadzieję, że większość z Was nie będzie miała takiej sytuacji. Natomiast decyzja powinna zostać podjęta i podjęta zostanie. Przy karcie świata no decyzja jest po prostu jakaś ostateczna decyzja i koniec. Wy się pokazujecie jako taka energia odchodząca, więc być może jeżeli to Wy byłyście jednym z wyborów, to Wy zdecydujecie się odejść, czyli Wy zdecydujecie za tą osobę, która gdzieś tam miała wybrać. No i dobra, ale co jeszcze? Pod spodem mamy ósemkę denarów, czyli praca. Praca usilna, skupianie się też na detalach. To będzie Waszą siłą w tym miesiącu. Jeżeli macie gdzieś tam w pracy jakieś decyzje do podjęcia, troszeczkę boicie się tutaj ze względu na finanse i gdzieś tak ciułacie trochę te pieniądze, mimo że już jesteście tym zmęczeni, to być może podejmiecie decyzję, bo tutaj macie jakąś dobrą inwestycję i może podejmiecie decyzję, żeby zainwestować, żeby spróbować. I to myślę będzie dobra decyzja. Tak ja mam wrażenie, ale oczywiście jeżeli macie możliwość spytać jakiegoś profesjonalista w tej dziedzinie, no to oczywiście to zróbcie, bo wiecie, profesjonalista to profesjonalista, wróżka na YouTubie to wróżka na YouTubie i pamiętajcie, nie? Wiecie, o co chodzi. No ale tak już pozostawiając te sprawy też finansowo-zawodowe, przechodzimy do tego, co lubię najbardziej, czyli suszenia Wam głowy. Słuchajcie, mamy dwie energie. Niby sprzeczne, ale jednak pięknie się uzupełniające, czyli Królowa Kielichów i Królowa Buław. I teraz ignorujemy płeć na tych kartach, bo może to dotyczyć i mężczyzny, i kobiety, nieważne. Chodzi o to, że w centrum są emocje, które są jakby w dobrej kondycji, takie mam wrażenie, bo Królowa Kielichów jest raczej w dobrej kondycji emocjonalnej. Natomiast tutaj mamy co pomaga, co przeszkadza, Królowa Buław. I teraz, jako że na przeszłości macie dziesiątkę buław, czyli tutaj tego działania, tutaj tych bodźców mogło być troszeczkę za dużo. One mogły przyjść z przeszłości, a może czas będzie, albo zmierzyliście się już z tymi bodźcami, albo pora jest, żeby się z nimi zmierzyć. Problemem ze zmierzeniem się z tymi bodźcami, i ja już nie chcę zgadywać, co to są za bodźce, czy to są osoby, czy to są jakieś przyzwyczajenia, czy to są obowiązki, cokolwiek, co odczuwacie jako ciężar w waszym życiu, z czym troszeczkę ciężko jest wam się gdzieś tam uporać, To problemem ze zrzuceniem tego może być po prostu przyzwyczajenie. Chciwość. Przy czwórce denarów mamy takie zagrabianie dla siebie. No jak już mam, to przecież nie wypuszczę. Przecież łapałem tyle czasu, to co mam teraz zrezygnować? Karty mówią, że dużo lżej Wam będzie z dwoma buławami niż 10, ale oczywiście decyzję pozostawiam Wam. I teraz królowa buław może dla Was być zarówno Waszą siłą, jak i Waszą słabością w tym wszystkim, bo królowa buław jest królową aktywną, a królowa, oczywiście tu płeć pomijamy, jeszcze raz to powtórzę, nieważne. Energia buławowa z energią kielichową, kiedy je się zmiesza w odpowiednich proporcjach, to mogą dać spektakularne wyniki. Czyli coś robione z sercem i z pasją. Ale robione, a nie tylko, że kochamy, ale nie robimy, czyli mamy wodę, ale nie mamy buław, albo nie kochamy, ale robimy, czyli mamy buławy, ale nie mamy kielichów, tylko jakby taka idealna mieszanka tego wszystkiego. I teraz chyba, żeby taką mieszankę stworzyć, to należałoby się pozbyć tych ciężarów z przeszłości. Takie mam wrażenie. Już nie wnikam, czy to są osoby, czy co to jest. Nieważne. Wy będziecie wiedzieli, bo to jest wasze życie, wiecie, czego się macie pozbyć, a nie chcecie się pozbyć, bo tutaj ewidentnie wasza głowa nie chce się tego pozbyć z jakiegoś powodu. Natomiast tutaj jest wyruszenie do przodu. Tutaj wy macie wyruszenie do przodu. Być może zdejmiecie z siebie ten ciężar i wtedy ta lekkość decyzji, wtedy ta decyzja będzie taka dużo lżejsza. Po prostu dużo lżej jest w dwójce buław niż w dziesiątce. No, sama liczba na to wskazuje, że czegoś jest mniej, więc tych obciążeń jest po prostu mniej. I teraz przy dwójce buław mamy do wyboru dwie ścieżki. Dwie osoby, dwie prace, dwa miejsca, cokolwiek, cokolwiek by to było. I Wy macie szóstkę mieczy, czyli wy podejmujecie tą decyzję, wyruszacie. Część z Was może się przeprowadzić, wyjechać w nowe miejsce. Jeżeli się zastanawiacie, czy wyjechać, czy nie wyjechać, myślę, że koniec końców decydujecie się na wyjazd. Albo to jest podpowiedź, żeby wyjechać, żeby się nie bać. Być może część z Was za pracą będzie wyjeżdżało, zastanawia się, czy to dobry pomysł. Myślę, że tak. Część z Was może z innych powodów wyjeżdżać, tak? Oczywiście to nie ma znaczenia, jakie to są powody, ale być może są osoby, które na przykład za pracą wyjeżdżają albo za jakąś inwestycją.
I teraz, jeżeli to nie chodzi o na przykład wyjazdy, bo nie musi oczywiście chodzić, może być konieczne podjęcie decyzji o zakończeniu czegoś. I już oczywiście znów nie będę zgadywała, czego to jest zakończenie, bo to nie o to chodzi, ale podejmujecie decyzję, może nie najłatwiejszą w życiu, ale na pewno uwalniającą. Karta świata mówi o tym, że my z tej decyzji jesteśmy zadowoleni. Świat to jest zakończenie cyklu, z którym my jesteśmy dumni nawet, bym powiedziała. Zobaczcie, zobaczcie na tą kartę. Tutaj on ma rozpostarte ramiona i się cieszy i triumfuje z tego, że już zakończył ten cykl. Przeszedłem, przeszłam przez wszystko, co miałam tutaj przejść i mogę ruszyć w nowe, a to nowe jest już za rogiem. I teraz oczywiście może to być praca, może to być nowy dom, mieszkanie, jakaś inwestycja w cokolwiek, pieniądze, wszystko związane z materią, ale nie musi. Bo czytanie, tak jak już mówiłam, jest ogólne. A denary mówią po prostu o rzeczach stabilnych, o rzeczach trwałych, o rzeczach, które nie rozpadną się za 5 minut, jeżeli będziemy nad nimi pracować. Czyli takie, które mają stabilny fundament. Jako że macie tutaj pod spodem ósemkę denarów, to myślę, że nie będziecie się obawiali pracy, włożenie w coś wysiłku i po prostu robienie czegoś, nie patrzenie aż i czekanie, aż coś się stanie, tylko właśnie raczej działanie. I tutaj ta królowa buław też mówi o tym, że będziecie mieli dużą odwagę w podejmowaniu działań. I tutaj to jest dla Was zbawienne. Macie bardzo dobre czytanie, strzelce. Bardzo dobre czytanie dla osób, które chcą zmieniać coś. Dla osób, które się nie boją. Dla osób, które siedzą pod kołdrą i się boją i mówią, nie, nie będę nic zmieniać, no to to czytanie nie jest dobre, bo ja Wam mówię prosto z mostu, że macie coś zmienić. Coś, co wymaga zmiany, trzeba zmienić i koniec. I nie ma co czekać na oświecenie albo na powroty mojego ukochanego z przeszłości, bo tutaj oczekiwanie na to, aż on wróci, aż on się odezwie, albo cokolwiek, co tam macie z przeszłością związane, to Wam nakłada na barki jeszcze więcej trudu, po prostu, z którym musicie się mierzyć. Gdzie wystarczy to zakończyć i zobaczcie, jak świeżym powietrzem oddychacie w tej karcie świata. No tylko pozazdrościć. I wtedy bum, as denarów, paź denarów, uczymy się nowych rzeczy, mamy nowe pomysły, nowe inwestycje, dwie drogi przed nami. I mamy wolność wyboru. Jesteśmy wolni po prostu.
I tutaj być może będziecie się czegoś uczyć, bo Paź Denarów też się czegoś uczy, zaczynać coś zupełnie, zupełnie od nowa. Być może coś, o czym od dawna już myśleliście, ale z jakiegoś powodu nie chcieliście, baliście się. Albo coś, co zupełnie dopiero przyszło Wam do głowy i będziecie absolutnym nowicjuszem w tym, ale macie szansę dojść do perfekcji. W ósemce denarów to jest takie naprawdę już taki wypracowany warsztat. Także o to bym się nie martwiła, że Wy sobie nie poradzicie, bo tutaj absolutnie nie widzę powodu do zmartwień. I teraz jeszcze odnośnie tego, czy tam ktoś do Was wróci, czy nie wróci i takie rzeczy, jeżeli Was interesują. Mamy tu ten sąd ostateczny, więc może być kontakt od jakiejś tam osoby. Jeżeli ta osoba jest za granicą, ona może przyjechać do Was i tak dalej. A z tym, że moje karty, oczywiście podejmiecie decyzję taką, jaką uznacie za słuszną. Natomiast moje karty sugerują, że to będzie taki powrót, żeby coś ostatecznie zakończyć. Takie mam wrażenie, żeby ten rozdział w końcu zamknąć. Że to już wszystko się przeżarło, już przemieliło i to już jest moment na to, żeby odpuścić. I że to już jest właśnie taki sąd ostateczny, ostateczne rozmówienie się z tą osobą, ostateczne rozprawienie się z tą sprawą, która gdzieś tam być może się ciągnęła, od której nie mogliśmy się uwolnić, od której nie chcieliście się uwolnić. I ona przychodzi właśnie po to, żeby Was zmusić do tego podjęcia tej decyzji w końcu, którą być może unikaliście. I teraz, o ile myślę, że też dojrzeliście po prostu do tej decyzji, to też macie dużo odwagi w sobie. Bo królowa buław jest odważna, a królowa kielichów jest pewna swoich uczuć, pewna swojej wartości. Także mieszanka perfekt, naprawdę, perfekt mieszanka. Tylko brać, tylko korzystać z takiej energii. No a sprawdźmy jeszcze, co aniołki mają nam do powiedzenia <clears throat> dla strzelców na ten nasz lipiec. Co tu ciekawego? Jeszcze jakieś potwierdzenie albo coś, co powinniście usłyszeć. Narzeczeństwo. Twoje życie uczuciowe osiąga wyższy poziom wzajemnych zobowiązań. No tutaj mamy asa denarów, czyli widzicie. A dla części z Was to nie będzie zakończenie związku, tylko zakończenie pewnego etapu w związku. Czyli jeden cykl się zakończył, zaczynamy nowy. Część z Was, oczywiście nie wszyscy. Dla części z Was, którzy zakończą jakąś relację, Może pojawić się nowa relacja. Przy asie denarów relacja, która prowadzi do stabilizacji, czyli do narzeczeństwa, do wyższego poziomu zobowiązań. Po prostu. No dobrze. I jeszcze jedna karta anielska dla strzelca. Zobaczymy, co tutaj druga talia chce nam przekazać. Nie przestawaj. Widzicie, jeżeli już zaczęliście jakiś proces zmiany, ale przyszło Wam do głowy, że jednak nie, jednak się wycofam, nie dam rady. Cokolwiek by tutaj to miało oznaczać, bądźcie pewni siebie i nie przestawajcie. Nie dajcie sobie odpaść w przedbiegach tylko dlatego, że nie macie wiary. Podejmijcie zobowiązanie i się go trzymajcie. Po prostu narzeczeństwo i karta nie przestawiaj mówi też o tym, już odchodząc od tego takiego typowego znaczenia, co to jest narzeczeństwo, przecież wiemy, ale jeżeli coś sobie obiecujesz, składasz sobie jakąś przysięgę, na przykład będę robić to i to przez tyle i tyle czasu, cokolwiek tam masz w swoich planach, to nie zmieniaj za chwilę zdania, bo to tak jakby ci facet powiedział, wyjdziesz za mnie, a za chwilę ci powiedział, a nie, żartowałem. Jednak nie. No to jeżeli nie chcesz, żeby inni ciebie tak traktowali, to sama siebie i swoich decyzji, sam siebie i swoich decyzji też tak nie traktuj. Jeżeli się do czegoś zobowiązałeś, to nie przestawaj. A szczególnie nie dlatego, że ci się wydaje, że nie dasz rady. Bo dasz radę. Po prostu. Dasz radę, bo masz wiele kart, które wskazują na to, że jesteś silny. I być może będzie ciężko, być może będą jakieś kody ograniczające, które będą stopowały. Po to żyjemy w XXI wieku, że mamy okazję, żeby się z tych kodów po prostu leczyć i uwalniać. I tyle. Życzę Wam wszystkiego dobrego na ten lipiec, moje drogie strzelce. Całuję, ściskam, pozdrawiam. Cudownego miesiąca, buziaki i do usłyszenia.